Yy, witam z tej strony GadającyzKartami. Jak nie zmieszczę w dziesięciu minutach, yy, cała reszta filmu będzie na YouTube. Nie będę tworzył dwóch części na TikToku, tylko dlatego, aby przyciągnąć ludzi na YouTube'a. Yy, dzisiaj rozkład będzie wyrocznia. Będzie stan fizyczny, co wzmacnia twoje ciało, co je osłabia, co robisz źle, co robisz dobrze, dokąd prowadzi mój, twój tryb życia i dwie karty rady. Czyli podstawowy rozkład składa się tym razem z ośmiu kart. Reszta według intuicji. Będzie z pięciu talii. Zapraszam na kanał YouTube, subskrybowania, nabijania wyświetleń, tak abym mógł robić to za darmo w ramach reklam z YouTube'a lub układów z partnerami. To wszystko zależy od Was. Yy, czym więcej mi wyświetleń nabijecie w krótkim czasie obserwujących, subskrybujących na YouTube, tym szybciej będą rozkłady za darmo. Więc wracam do rozkładu. Wyrocznia. O co chodzi twój stan fizyczny? Jaki jest stan, twój stan fizyczny? Twój stan fizyczny. Twój stan fizyczny. Kapłan. No i jeśli chodzi o stan fizyczny, to jest ok, ale też to ta karta musi to jest trochę taki religijny. Taki zasadniczy. Wszystko pokładane pewnie musi być. Co wzmacnia twoje ciało? Właśnie wzmacnia ciebie ta duchowość, ta religijność. Jeśli darowane jest twoje zdrowie. Co je osłabia? Cały rozkład się nie zmieści. Co je osłabia? Po prostu jeśli nie słuchasz zaleceń rad, to też się osłabi twoje zdrowie. Yy, co robi źle? Hmm. Właśnie ty tak bardzo źle to nie robi, bo i tak jest optymistyczny, radosny, szczęśliwy. Więc teraz jakby byłby atut, a nie, że robi coś źle. Co robisz dobrze?
Źle wypośrodkowałem. Yy, co robisz dobrze? No i też szczęśliwy społecznie. Wszystko u ciebie w porządku. Kurde, życie masz dobre. Zobaczmy, co reszta kart powie. Yy, dokąd prowadzi ty, twój tryb życia? Yy, dokąd prowadzi twój tryb życia? Twój tryb, tryb życia prowadzi do tego, że będziesz odnosić sukcesy, dumny z tego, co osiągnąłeś. Kurde, same dobre karty. Teraz będą dwie karty rady. Eee, co one ci doradzą? To, że mimo to musisz szukać tego, tego co szukasz yy, w innych miejscach. Musisz to zmienić, twoje poszukiwanie. Ty chyba skupiasz się bardzo na tym, czego nie masz, a na tym, co masz. Ty po prostu się obrażasz łatwo. To nie jest dobra rzecz. To jest chwilowa. Yy... Musisz zmienić swoje myślenie jednak. Bo tak to wszystko okej jest. Ale musisz yy, zmienić swoje myślenie na inny tor. I się nie obrażasz i szukasz yy, swojego szczęścia gdzie indziej. Może w tym, co masz, powinien szukać tego szczęścia. Karta anielskiej odpowiedzi. Dobrobyt na pewno będziesz miał i masz już dobrobyt. Jak tego nie widzi, to z czasem zobaczysz. Ale też i twoja sytuacja się polepszy, tylko przestań się obrażać na to, co masz, bo to powoduje, że szukasz tego wszystkiego tam, gdzie nie trzeba. Karty boskiej obfitości. Miłość własna. Niech runie mur, który oddziela mnie od mojego wrażliwego wewnętrznego dziecka. Pragnę zadbać o siebie jak nigdy dotąd. Prawdopodobnie ty o siebie za bardzo nie dbasz. I to powoduje, że szukasz tego wszystkiego tam, gdzie nie trzeba. A może też powinien szukać swojej akceptacji w sobie właśnie. I nie obrazić się na siebie właśnie. Bezkres. Otwórz się na otrzymywanie w najcudowniejszy sposób. Bóg może wykorzystać wszystko i wszystkich. Być może to właśnie rozkład ma ciebie zmienić. A może spotka kogoś, kto ma ciebie zmienić. Karty Mądrość Tarota Radiant Rider Waite. Co mają te karty dla ciebie do powiedzenia?
Szóstka mieczy. Sprawy mogą wydawać się raczej niepewne. Uwierz jednak w to, że kierunek, którym zmierzasz, jest najlepszym z możliwych. Idziesz do w dobrą stronę. Ta podróż nie jest pozbawiona wyzwań. Naucz się płynąć prąd z prądem, zamiast z nim walczyć. Ty nie walcz z ludźmi dookoła. Staraj się to wykorzystać, aby z nimi współpracować, aby zbudować relacje z nimi. Bo cały czas się obrażasz, cały czas i to powoduje, że szukasz tego w złym miejscu. A może być zwycięzcą, pamiętaj, że może być zwycięzcą, masz dobrze pokładane. Karty Kronika Kaszy. Nie poddawaj się. Poczuj inspirację, pokonaj przeszkody, pełen wiary w siebie. Uwierz w siebie, a osiągniesz wszystko, co pragniesz. Wszystko, co pragniesz. Nawet jeśli ty bezpośrednio tego nie zrobisz, to może dokończy to twoje pokolenie, twoje, twoje to, co zostawisz w spadku. To już będzie dużym zwycięstwem. Zapraszam na prywatne czytanie kart. Yy, zapraszam za, na subskrybowanie YouTube'a. Dzięki, na razie.